Warszawa. drugiego maja dwa tysiące siedemnasty rok. Co tu się odjebało? Starcie giganta i ligowego outsidera. Lech Poznań kontra Arka Gdynia. Finał Pucharu Polski. Kolejorz pewniak? Przecież tego nie zjebią. Cel prosty. Nowe trofeum do gabloty. Ale Arka przyjechała pisać historię. Drużyna walcząca o utrzymanie z trenerem Ojrzyńskim, który kazał im zapierdalać. Wierzyć w niemożliwe. To był Dawid. Przeciwko Goliatowi. dziewięćdziesiąt minut? Twarda walka. Lech atakuje. Ale obrona Gdynian to pojebany mur. Steinbors szaleje w bramce. Co on odpierdala? Nerwy pękają. Wciąż zero do zera. Dogrywka. I nagle moment, który wstrząsnął polską piłką. Zmiennicy w sto siódmej minucie. Siemaszko jebnął z główki na jeden zero. Cztery minuty później Zarandia na dwa do zera. Lech na deskach! Gol Trałki to już tylko zryw rozpaczy. Ale za późno. Arka wygrywa dwa do jednego. Sensacja roku. Lech bez trofeum, a Arka z Pucharem Polski. Nikt w to nie wierzył. Zostaw suba i lecimy dalej.